Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja MWK i w dzisiejszym filmie sprawdzimy sobie dekoracje z Minecraft w prawdziwym życiu. Z tego co wiem, będą to takie normalne dekoracje, jak i takie straszne. Więc ciężko powiedzieć, czego się spodziewać. Na ten pomysł wpadł jeden z was. I właśnie dziękuję ci, mordeczko, za napisanie komentarza, bo dzięki tobie jest ten odcinek. Więc jeżeli chcesz wyświetlić się na odcinku, napisz jakiś pomysł dotyczący tej serii i po prostu jak go wykorzystam, to cię pokażę. Więc myślę, że warto. Mam nadzieję, że łapa zostawiona, a my lecimy. Okej, znajdujemy się tutaj w wiosce villagerów. Ej, nietypowo. Chyba pierwszy raz mamy coś takiego, że jesteśmy w wiosce villagerów od razu, dobra. Zobaczmy, co mamy pierwsze, okej. Pierwsze, jak możecie zauważyć, to jest stanowisko gamingowe jako dekoracja. Patrzcie, jest tutaj fotel, są tutaj monitory, komputer, myszka, o człowieku. Mamy nawet Minecrafta i Google'a i jakiś kanał na YouTubie, jednak niestety go chyba nie rozszyfrujemy. Więc no co potrzebujemy za przedmioty, żeby odblokować ten obrazek? Okej, czarną wełnę, czerwony kwiatek, drewniane schodki i slab. Dobra, to nie są jakieś ciężkie przedmioty. W sumie do dekoracji to wydaje mi się, że nie będzie jakichś ciężkich przedmiotów. Więc no, zacznijmy sobie od tego, że zdobędziemy sobie trochę tutaj drewienka i zrobimy podstawowe itemy, no bo od czegoś trzeba zacząć, moi drodzy, a myślę, że tak mamy dobry start, bo jesteśmy w wiosce villagerów i to jest naprawdę bardzo rzadko spotykane, że mamy tu kobla, to rozkopiemy im troszkę domeczki i sprawdzimy, czy jest tu kowal. Ej, bo w sumie byłoby naprawdę mega spoko, jakbyśmy mieli tutaj już kowala, to już w ogóle nasz start by był zarąbiście mocny. Dobra, robimy sobie jeszcze tutaj sikierę i zrobimy sobie jeszcze tutaj mieczyk, dobra. Sprawdźmy, czy jest tutaj kowal w tej wiosce. O, mamy zboże, dobra, jedzeniem będziemy się przejmować później, bo musimy i tak znaleźć owce, czerwony kwiatek i drewno. No jakby drewnem się nie przejmujemy, bo ono jest wszędzie i patrzcie, jest tu kowal. Tak, i co my tu mamy? Wow, jakie itemy! Zarąbiście, ej. Dobre itemy, naprawdę dobre itemy. I mamy też owieczkę od razu, więc sztos, dobra, tylko będziemy musieli zdobyć czarny barwnik i z tym może być większy problem. Mamy też czerwonego kwiatka, więc w zasadzie mamy prawie wszystko, tylko teraz czas zdobyć czarny barwnik i będziemy musieli znaleźć gdzieś tutaj kałamarnicę, a wydaje mi się, o, są i kałamarnice, dobra, już chciałem mówić, że w takich wodach mogą one nie występować, bo różnie w tym Minecrafcie bywa, wiecie, o co chodzi, ale pierwszy obrazek już w zasadzie będziemy mieli odblokowany. Mam barwnik, mam barwnik, dobra, więc wymieniamy sobie to teraz tak, dajemy sobie tutaj wełnę, okej, i potrzebujemy jeszcze więcej drewna, żebyśmy mogli zrobić sobie slab oraz dwa schodki. Ej, w sumie nawet nie musimy ich robić, bo wystarczy, że patrzcie, o cyk, dobra, o, zarąbiście. I teraz robimy sobie cyk, no i mamy wszystkie przedmioty, które są potrzebne do odblokowania pierwszego obrazka. Zarąbiście. Więc szybko teraz idziemy sobie tutaj na górę. Rzucamy sobie schodek, slab, schodek, czarna wełna oraz kwiatek. No i oczywiście klikamy przycisk. Jak będzie wyglądać te stanowisko? Uwaga, pyk! Wow, ej, ale serio dowalone, czy wy to widzicie? Patrzcie, jaki komp. Kurde, ty, ile monitorów. Aha, nie, bo tam jest chyba jeszcze drugie stanowisko. Ej, mocne, naprawdę, zazdro w sumie. Patrzcie, tutaj MacBooczek. No, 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 na bogato, nie powiem, że nie, ale dobra, lecimy dalej. I kolejnym obrazkiem i dekoracją jest akwarium. No ciekawe, dobra, okej, akwarium się nie spodziewałem i potrzebujemy tutaj szyby i ryby. O kurde, będziemy musieli, słuchajcie, sobie złowić rybcie, a tutaj później pogramy na pianinie, zarąbiście. Jak ja zdobędę rybę? To jest też dobre pytanie, bo opcje są dwie, można ją złapać, a można też ją po prostu zaatakować w wodzie i ją zdobyć. Tylko pytanie, czy my znajdziemy gdzieś tutaj rybki, nie? O, jest, są rybki, ale wydaje mi się, że to nie są te rybki, które my potrzebujemy sobie zdobyć, tak. To nie są te. O nie, my będziemy musieli zrobić mordy wędkę. A do wędki potrzebujemy spidery. Czy ja mam nić? Nie mam nici. Ale sprawdźmy, czy gdzieś nici nie będzie w wiosce. Tutaj coś jest? Nie, mamy łóżko, ale to sobie możemy wziąć, bo to nam się przyda. Weźmy sobie jabłuszko na przykład, przekąsimy. Korzystając z sytuacji też weźmiemy sobie tutaj, o proszę bardzo, troszkę jedzonka z farmy. Czy tu coś jest? Tutaj nic nie ma. Czy tu coś jest? Też nic nie ma. No tutaj wiadomo, że nic nie będzie. Może tutaj? Też nic nie ma. A tutaj, o, jest skrzynia. No nie za dobrze. Ej, ale mamy dwa siodła w ogóle, mocno. Tutaj też nic nie ma, no nie. Ej, co to jest? O! Portal do Netheru, znaczy ruiny portalu do Netheru. Ej, tam może być nić. W sensie wątpię w to, ale tak czy siak sprawdźmy, jakie tam są przedmioty. Dobra, co my tu mamy? Okej, ej, przedmiotów mamy full, ale no niestety nie są to nici. I mamy blok złota, dobra, weźmy go. A, nie wykopię go nawet, no. Nie za dobrze, nie za dobrze, okej. W takim razie trzeba szukać cave'a, bo musimy zrobić wędkę, bo inaczej tej ryby nie złowimy. O, tutaj jest... A, tu nic nie ma. O, ale może tutaj, patrzcie, no tutaj na bank coś będzie, uwaga. O, tak, dobra. Mamy cave'a, teraz wystarczy polować na pająki. O, i słyszę już zombia... Ile creeperów, ej! Oszaleliście? Czy ktoś tu oszalał? Ewidentnie ktoś tu oszalał. Dobra, skaczemy. Ło, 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 dobra, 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 dobra. O nie, ej, w którą ja stronę poszedłem? O kurde, dobra, wybuchaj! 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 Dobra, wszyscy pokonani? Nie, jeszcze nie! O kurde, jeszcze mały zombiak się tutaj napatoczył.
Co jest? Co jest? Co jest? Ej, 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 bo ja zaraz ginę, to nie ma żartów, nie ma żartów, dobra. Ej, ile tych zombiaków tu jest? O co chodzi? Kurde, uciekłem im, ale jest ciężko. Widziałem tutaj pająka. Czy on tu... Oj, słyszę go nadal, słyszę go nadal. Dobra, okej, to jest dobry znak. Czy ten pająk do nas przyjdzie? Chodź tu, bo tam jest szkielet. Ja nie chcę ze szkieletem się tutaj, kurde, bić. Idziesz? Dobra, musimy zeskoczyć. O nie, a ja mam bardzo mało życia. Dobra, o nie, nie dał mi tego, nici, nie dał mi nici. Najgorzej, najgorzej. Jest pająk, jest pająk kolejny. Ała, ała, ała. O kurde, o kurde. Dobra, no nie dał nici, co za kurde bambik. Dobra, ej, patrzcie, gdzie ja wyszedłem w ogóle, nie? O, jest kolejny pająk. Dobra, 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 hono tu, hono tu. Hono tu, gościu, do mnie, hono tu. Ej, ile tu mobów jest w ogóle w tych cave'ach, to ja nie mam pytań. Daj mi nić, daj mi... O, w końcu. Ale tylko jedna! Trwało to wieki, ale mam aż 4 nici. Udało mi się to zdobyć, więc zarąbiście. Teraz musimy sobie tylko tam wrócić i zrobić sobie wędkę. I jak zrobimy wędkę, to zaczynamy połów ryb, bo bez tego, no, nie odblokujemy obrazka, więc szybko idźmy sobie w kimę do jakiegoś domku. Na przykład do tego, cyk, cyk, o. Okej, i teraz wystarczy, że zrobimy sobie mordeczki, wymoje, patyczki, proszę bardzo, i wędkę. Ej, co jest? Aha, dobra, okej, okej. Już myślałem, kurde, że coś robię nie tak. Ale dobra, najważniejsze, że mamy wędkę. Ja już powiem wam szczerze, że nie pamiętam, co potrzebowałem w ogóle do tego obrazka. A, szkło, bo tak, bo to było akwarium. Więc no, teraz łowimy rybcie. Mam nadzieję, że jakaś rybcia się tutaj, kurczę, złowi, byłoby świetnie. O, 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 pyk! No nie, ej, nie. Nie, no nie mów, że ja tylko tą rybę będę teraz łowił. Ej, bo jest szansa, że ja nic nie wiem o Minecrafcie i ta ryba po upieczeniu może zmienić kolor. I wydaje mi się, że tak pewnie będzie i pewnie wy już zdążyliście w komentarzu napisać, kurde, MWK, ty nie ogarze, przecież to tak nie działa, przecież to już dawno byś miał, halo, kolego. I że rzeczywiście trzeba złapać inną rybę, bo wyjdę, no źle wyjdę w waszych oczach. <laughs> Dobra, uwaga, zaraz się to okaże. Oby to nie był fail życia, nie? Nie, dobra, to nie jest fail życia, już myślałem, kurde ty. Są te inne ryby, dobra, zarąbiście, potrzebujemy tylko jedną, chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie. O, mam? Nie mam. Dobra, bo ja zebrałem coś innego, o! Teraz mam, o kurde, dobra, bo ja bym się utopił, dobra. Mamy rybę. Mamy rybę, Jezu, ej, ile to trwało! Jakbym wiedział wcześniej, że one tutaj są, to bym nie robił wędki. Dobra, zanim pójdziemy sobie jeszcze do beacona, musimy zrobić szkło, bo bez szkła, no, nie odblokujemy kolejnego obrazka i nie zobaczymy sobie, jak wygląda akwarium w prawdziwym życiu, mordeczki. Dlatego tutaj zbieram piaseczek, okej. Ej, bo ja, czekajcie, gdzieś dałem tutaj piecyk. O, tutaj dałem piecyk, dobra. I wrzucamy sobie to teraz tu, żeby to się przepalało. W tym czasie może wydobądźmy sobie więcej drewienka i dajmy sobie tutaj zwykłe drewno na opał, będzie szybciej. No i pozostało nam tylko czekać. W tym czasie możemy sobie zamienić tutaj te nuggety na sztabki i w ogóle te sztabki żelaza jakoś wykorzystać i zrobić na przykład miecz i można zrobić kilof. Myślę, że tutaj, o, tak sobie teraz podmienimy, żebyśmy mieli zupgrade'owany ekwipunek, moi drodzy. O, pyk, zarąbiście.
Czemu to jest tak w ogóle osobno? Co tu się wydarzyło? Ej, skąd ja mam w ogóle Bon Mila? O co chodzi? Mamy szkło, więc robimy szyby, no i w zasadzie mamy wszystko, czego potrzebujemy do odblokowania właśnie obrazeczka. Ej, musimy wyrzucić trochę przedmiotów, bo to mi nie jest potrzebne, to też. No jestem ciekawy, jak będzie wyglądać to akwarium, bo jakby, no chyba każdy widział w prawdziwym życiu akwarium, aczkolwiek, no nie wiadomo, jakie tutaj będzie, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tą rybcię wrzucamy, no i klikamy przycisk. Jak wygląda ta rybcia? Ej, co jest? O nie, biedna rybcia, kot atakuje rybę, pa, o człowieku, ale dobra, okej. Na szczęście żadnej ryby nie złapał, one są bezpieczne, bo wpierdzielił się do wody i no, jak wiadomo, koty boją się wody, więc uciekł. Ale dobrze, że nie rozbił go, bo to była lipa. Lećmy w takim razie dalej i teraz mamy pianino. Ej, ale naprawdę bardzo ładne jest te pianino. Co by nie mówić, ta dekoracja jest naprawdę ładna. W sensie, ej, nie widziałem nigdy czegoś takiego i do tego potrzebujemy 3 deski białej wełny, czarnej wełny i białej wełny. Ej, dobrze, że mam barwnik. Dobra, to tak w zasadzie musimy wykopać sobie troszkę drewna, no i znaleźć oczywiście owce. Czekajcie, ja sobie posortuję tu itemy jakoś, o, tak o. I gdzie tutaj będą jakieś owieczki? Ale góry przed nami, ej, co to za biom w ogóle, pa! Ale zarąbiście to wygląda, nie? Dobra, weźmy sobie od razu drewno. Skoro jesteśmy tutaj, mamy po drodze, to warto o tym pomyśleć, dobra. No i teraz tylko potrzebujemy 3 wełny. Myślę, że to nie będzie jakaś duża misja, jeżeli znajdziemy hordę owiec, stado owiec. No ale pytanie, czy je w ogóle znajdziemy, bo jak na razie to znaleźliśmy tylko jedną owcę i ona była w wiosce. O, są owieczki, dobra, zarąbiście, mamy to. Teraz pach, pach, oh yeah, hono tu, ty też i ty też, no dobra. Więc teraz tak, te nasiona mi się nie przydadzą, mamy 3 wełny, mamy 3 wełny, bierzemy, robimy teraz czarną, mamy deseczki, no i mamy wszystko, żeby ten właśnie obrazek odblokować. I pianino w prawdziwym życiu, no grałem kiedyś na pianinie, ale czy ja umiem grać na pianinie? No, z tym bym się kłócił, nie? Okidoki, więc teraz cyk. Dobra, więc teraz zobaczymy sobie te pianinko. Wrzucamy sobie raz, dwa, trzy. Teraz raz, dwa, trzy, okej. Klikamy przycisk i lecimy sprawdzić. Więc tak wygląda... Co jest? Aha, dobra, gościu gra na pianinie i co tu się wydarzy, bo przed chwilą zniknął. Aha, on upadł! Ej, czemu on upadł? Co jest? Porąbane, ej, chłop chyba był pijany, jak grał, nie? <laughs> Dobra, co tutaj mamy? To jest chyba drapak na koty w Minecraft? No tak wygląda, bo są koty, no i jakby to tak wygląda. No jak macie kota, to wiecie, o co chodzi. Ja nie mam kota, ale wiem, co to jest i potrzebujemy znowu wełny i 4 patyków. Ej, patyczki już w zasadzie mamy.
Ale potrzebujemy teraz znowu dwie wełny. Ej, ale białą wełnę teraz przecież ty, w wiosce villagerów możemy zdobyć białą wełnę. Przecież tutaj są takie namiociki. Jeżeli w tej wiosce są te namiociki oczywiście. Patrzcie, znalazłem, zarąbiście. Dobra, więc mamy tutaj dwie wełny. Ej, no kozacko, kozacko. Wszystko układa się idealnie. To ja nie muszę następnym razem iść po wełnę, bo kurde jest wszystko na miejscu, nie? Dobra, więc odblokujemy sobie teraz drapak dla kotów. No, chyba każdy wie, jak to może wyglądać. Jak większość rzeczy... Uuu, a to co to jest? Jakieś mięcho? Ej, nie, to jest drewno. Ej, ale wygląda jak mięcho. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Wrzucamy dwie wełny, wrzucamy raz, dwa, trzy, cztery. Cztery patyki, tak. No i klikam przycisk. Pokaż mi ten drapak dla kota. Ej, co jest? Czemu ten kot drapie drzewo? Czemu on drapie drzewo? Aha, w sensie, że to jest takie porównanie, że wiecie, że koty nie potrzebują drapaka tak naprawdę, tylko potrzebują drzew, żeby drapać drzewa. Wiecie, bo jak drzewo coś swędzi, to kot przychodzi i je drapie. <laughs> Ale to głupie było, dobra, nieważne. Lećmy teraz do tego, bo to jest ciekawe, nie? Mamy tutaj, słuchajcie, kawałek drzewa, mamy te lightning rody, mamy armor standy. Ej, to wygląda w ogóle, jakby to była jakaś pieczeń przyrządzana nad ogniskiem, nie? A to jest drewno, ej, mocno, ty, naprawdę mocno. Dobra, co do tego potrzebujemy? Potrzebujemy mięso, czyli zgadłem, dobra, ej, dobra, mamy tylko jeden rodzaj mięsa, potrzebujemy jeszcze dwa, czyli potrzebujemy świnkę i potrzebujemy krówkę, ale może przed tym pójdziemy sobie w kimkę. O, ej, zrymowałem, żeby nie latać w nocy, bo to będzie przypiks, nie? Szybki wjazd na chatę, villager wypadł, no, to mi się podoba. No i dobra, i teraz możemy zacząć nasze polowania na świnie i na krowę. Ej, ja tam widziałem gdzieś chyba krowę. O, jest krowa, dobra, zarąbiście. Mamy tutaj na drodze dwa creepery, ale dla mnie to jest nic, ja je pokonam, patrzcie, bo jestem PvP master, a albo i nie, albo i nie. Jak coś, to udajcie, że tego nie widzieliście. O, pa, te... Chciałem powiedzieć, że teraz go pokonam, ale no niestety, widzowie, nie zawsze wychodzi po naszej myśli, nie? Dobra, mamy dwa rodzaje mięsa i jeszcze trzeci. Czy... O, mamy tutaj tego handlarza, człowieniu. Ej, czy ty masz coś dla mnie fajnego? Pokaż coś. A, ja nie mam emeraldu, więc spadaj na dół. Okej, dobra, uciekajmy, bo lamy atakują! No, no, no! Ej, ty, one mnie gonią! O kurde, one mnie gonią. Ej, dobra, co ja najlepszego zrobiłem? Musimy teraz znaleźć szybko nie krowy, tylko kurka, rurka, świnie. O, jest świnia! Jest, o, i są kolejne świnie, dobra, zarąbiście. Tylko jedną potrzebuję tak naprawdę, więc hono tu, hono tu. O, świetnie. Więc mamy trzy rodzaje mięsa, tak jak było nam potrzebne. No i wracamy do wioseczki, no i odblokujemy kolejny obrazek i zobaczymy, ty, bo w sumie jest tak kminie, że te mięso, dobra, nie będę wam spoilerował, ale chyba się domyślam, co to może być? Aż zgłodniałem, jak o tym pomyślałem, bo chyba każdy lubi te danie. Dobra, jestem na górze, więc teraz pozostało nam nic innego, jak wrzucić właśnie te wszystkie stejki i odblokować obrazek. Więc uwaga, wrzucam z mięso z krowy, mięso ze świni i mięso baranie. Rozumiesz? Dobra, więc zobaczmy, ale czekajcie. Ja już coś widziałem, widzicie? Tu jest jakiś gość.
Ej, nie wiem, o co chodzi, ale zanim do tego obrazka przejdziemy, chciałbym wam przypomnieć, że są na sprzedaż moje komiksy mojego autorstwa i można wygrać super nagrody. Link w opisie. No i zostawcie łapkę w górę, a my sprawdźmy to! Okej, czyli to był kebab! Ej, ale serio, ja o tym pomyślałem. Jak wam mówiłem o potrawie, to serio pomyślałem o kebabie, bo patrzcie, jak to mięso wygląda. Identycznie jak te, które było w Minecrafcie. Ej, mocne, naprawdę. W ogóle jaki ten ziomek zadowolony. Hey man, chcesz kebab? <laughs> $1 please. <laughs> Uuu, zaczyna się robić groźnie. Mamy tu jakiś Herobrine'a i mamy, no, dwa Steve'y, z czego jeden ma białe oczy, czyli jest Herobrine'em, ciekawe. I wiszą do góry nogami i co... Potrzebujemy redstone. Naprawdę potrzebujemy redstone. Czy ja teraz, żeby znaleźć redstone, będę musiał chodzić po cave'ie, człowieku, 10 lat. Muszę to zrobić, bo musimy sprawdzić, jak wyglądają właśnie takie wiszące ciała w prawdziwym życiu. Patrzcie, i wróciłem do miejsca, w którym już dzisiaj byliśmy, czyli tego ogromnego cave'a, bo tutaj jest tyle rozgałęzień, że na luziku na pewno zejdziemy tak nisko, żeby znaleźć redstone. Ej, w sumie zróbmy sobie pochodnie, żebym więcej widział. Chyba pierwszy raz dzisiaj, w dzisiejszym filmie mam węgiel. <laughs> Serio, nie? Przepalaliśmy wszystko drewnem. O kurde, o kurde, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Zostawcie mnie w spokoju, zostawcie mnie. Dobra, idziemy nisko, nisko, trzeba iść jak najniżej się da. Złota zasada, chcesz znaleźć redstone, idziesz jak najniżej. Ale nie tu, bo tu kurczę nic nie ma. Dobra, gdzieś doszedłem, o kurde, jest tu zombiak. Dobra, załatwmy sobie go, żebyśmy w spokoju mogli sprawdzić, czy jest tu... O, jest redstone, dobra, zarąbiście. Więc sobie to wykopiemy, o, elegancko, a ty, bo ja nie mam miejsca. O, dobra, mamy redstone, więc teraz muszę po prostu wrócić drogą, którą przyszedłem. Tylko że tutaj było łatwiej zejść niż wejść, rozumiesz? No ale co to dla mnie, człowieniu? Dobra, w takim razie, no jak możecie zauważyć, opuściłem ten cave. Mamy redstone? Mamy redstone, dobra, musiałem się upewnić. No i wracamy teraz do naszej wioseczki, nie? No i to mi się podoba, taka sielanka, człowieku, chillera, villagerowie sobie pasą tutaj, rozumiesz? Kurczaki, tutaj owce sobie jedzą trawkę. Pełna chillera, chłopie. Ale tą chillerę zaraz zakłóci obrazek, który zobaczymy, ponieważ będzie on pokazywał wiszące ciała. Ej, serio, nie wiem, czego się spodziewać. Mam nadzieję, że nic, co będzie trzeba blurować, bo już było tak parę razy w tej serii. Dobra, wrzucam jeden redstone, klikam przycisk i sprawdzamy. I uwaga! Ej, rzeczywiście! To jest wiszące ciało, chłopie. Pa, jeszcze pająki na nim są! Ej, yo! No to jest creepy, serio, dobra, nie chcę na to patrzeć. Ej, co jest? Kolejna rzecz to cmentarz, serio? Jeszcze potrzebujemy kości, czy ja mam jakieś kości? Oczywiście, że nie mam kości. Potrzebujemy dwa kobla i kości. Akurat jak jest dzień, to musimy iść teraz szukać szkieletów. Ja nie mogę. Najgorzej. Patrzcie, jaki cave odkryłem. Patrzcie, ile tu jest szkieletów. To jest jaskinia porąbana, ty. Szedłem, wydaje mi się, tą samą drogą, którą wcześniej. Ała! Ała, ojojoj. Niebezpiecznie, niebezpiecznie, niebezpiecznie. Dobra, czekajcie, czekajcie. Bo tu trzeba na spokojnie ich wszystkich pokonać. Dobra, mamy, mamy, mamy. Ej, tu emeraldy są, o lols.
Dajcie mi emeralda. Dobra, hono, to już was rozwalę, skoro się napatoczyliście, to was pokonam. O, ty, bo ja nie mogę zebrać tych... Ej, ja nie mogę zebrać tego. Weźmy sobie nie strzały, tylko kurde kości. Po to ja tu przyszedłem. No dalej nie... O, dobra, okej. Ile mamy kości? Dwie. To w zupełności wystarczy, więc wracamy na górę. Zobaczymy cmentarz. Mało interesujące, więc musimy sobie teraz tutaj wrzucić, uwaga, dwa kobla, jedną kość. No i musimy kliknąć przycisk, bo by nie zadziałało, nie? Mamy cmentarz. No jakby takiego cmentarza u nas w Polsce nie zobaczycie, bo to jest taki typowy amerykański, rozumiesz? Tylko na filmach takie widać. No ale spoko, jakby no creepy. Creepy, nie chciałbym się znaleźć na takim cmentarzu, zwłaszcza w nocy, jak miał widzieć tak, wiecie, że taka szarówa, no to nie, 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 nie ma opcji. Jak już jesteśmy przy klimatach cmentarza, to oczywiście mamy tutaj leżącego szkieleta i trumnę. Świetnie! Co do tego potrzebujemy? Potrzebujemy do tego trzech kości. Ja mam jedną, czyli potrzebujemy tak naprawdę dwóch. Plus jest taki, że nie muszę tym razem iść do cave'a, bo no robi się noc, więc zaraz zaczną się pojawiać mopki. Ale i tak będziemy musieli walczyć. Najgorzej. O, mamy pierwszego gagatka, pierwszy gagatek. O nie, nie dał nam kości. Mamy tu zombiaczka, spadaj, gościu, ode mnie. Wow, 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 dobra. O kurde, o. No strzałę, serio. O, ale mamy kolejnego, dobra, dobra, zarąbiście, zarąbiście, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź, pyk, pyk. Mamy, dobra, jeszcze potrzebujemy jedną kość i widzę kolejnego szkieleta, który może tą kość ostatnią nam da. Hono tu, hono tu, pyk, pyk, pyk. Kurde, byłoby zbyt pięknie, jakby dał tą kość, nie? Bez kitu. O, ale może ten, może ten. I pa! Z wyskoku, człowieku, go zaskoczyłem. O, i mamy trzy kości, dobra, zarąbiście, więc możemy wracać teraz tam do nas na bazę i odblokować ostatni obrazek dzisiejszego odcinka. Tylko pierw, no, musimy przeżyć, nie? Ledwo, bo ledwo, ale przeżyłem. Lecimy na sam koniec i sprawdzamy. Przypatrzmy się, mamy szkieleta i mamy trumnę. Grubo, no nie powiem, że nie grubo. Trzy kości, proszę bardzo. No i przycisk. No i uwaga, co tutaj będzie za straszna rzecz? Ej, co jest? Yo, ej, ja nie wiem, czy ja mogę takie rzeczy na YouTubie pokazywać, ale tam był pogrzeb i trumna spadła, więc to mega niefajnie, mega niefajnie, ej. Dobra, dobra, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, <laughs> o nie. Spojrzałem na tego gościa z kebabem, patrzcie, jaki zadowolony. To jest jego żywioł, nie? Kręcenie kebabów i ich krojenie. No patrzcie. Ten uśmiech mówi wszystko. I dla tego uśmiechu zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu jakiś pomysł na następny odcinek, jeżeli chcecie zobaczyć następny odcinek. Ja byłem MWK i widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Elo! Pał!